1200 stopni Celsjusza w rozgrzanym piecu. Prasa wywierająca nacisk 800 kg na centymetr kwadratowy. Z mieszaniny gliny, iłów i innych minerałów rodzi się coś niesamowitego. Gres, płytka hartowana jak stal, stworzona, by przetrwać niemal wszystko. Gres porcelanowy powstaje z doskonale dobranej mieszanki gliny, kaolinu, piasku kwarcowego i innych naturalnych składników. Najpierw gigantyczna prasa formuje płytkę pod olbrzymim ciśnieniem. Potem wędruje do pieca rozgrzanego do temperatury ponad 1200 stopni Celsjusza. W takim ogniu i pod takim naciskiem zwykła glina zamienia się w materiał o kamiennej gęstości. Rezultat: płytka o jednolitej strukturze, bardzo twarda i odporna na uderzenia. Dodatkowo prawie niechłonąca płynów. Ta surowa siła produkcji przekłada się na spokój w Twoim domu. Gres nie pęka, nie kruszy się, nie poddaje codziennym wyzwaniom. To technologia i natura połączone w jedno dla Twojej wygody. Odkryj potęgę prawdziwie hartowanych płytek. Wybierz gres z oferty PCHB i przekonaj się, jak nauka i rzemiosło tworzą doskonałość w Twoim wnętrzu.